Cześć, dzień dobry, witam Was wszystkich na naszych kolejnych zajęciach. Oczywiście jak zawsze jest ze mną miś Welwetuś. Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać z Wami o wodzie, o tym jak wodę, o, to, o tym jak o wodę dbać, jak ją oszczędzać, bo pewnie jak już wiecie, woda jest nam wszystkim niezbędna, jest potrzebna do życia, zarówno nam, zwierząt, zwierzętom, jak i roślinom. No dobrze, zanim zaczniemy rozmawiać, oglądać komiks, który Misio dla Was przygotował, a później robić fajną pracę plastyczną, to szybciutko przypomnę, co dzisiaj będzie Wam potrzebne. Będziemy robić plakat. Plakat taki informacyjny o tym, jak woda jest nam potrzebna i jak trzeba chronić ją i dbać o każdą nawet kropelkę. Będzie nam potrzebny blok rysunkowy. Fajnie, jeśli będziecie też mieć blok rysunkowy kolorowy. Są takie kolorowe kartki, ale jeżeli nie macie, to wystarczą jakieś po prostu flamastry czy kredki. Co jeszcze? Będziemy potrzebować klej i nożyczki. I to chyba wszystko. <laughs> Bo ja zawsze z misiem staramy się tak dla Was przygotować zajęcia i różne zadania, żeby każdy mógł w prosty sposób sobie wszystko właśnie przygotować i, i wykorzystać takie rzeczy, które najczęściej w przedszkolu lub w domu gdzieś tam są. Dobrze, to zaczynamy. Chcielibyśmy Wam najpierw pokazać, prawda Misiu, plakat, który Misio przygotował. To jest propozycja Misia. My za chwilkę zrobimy sobie nasz troszkę inny plakat. Już Wam tutaj pokazuję. O, zobaczcie, to właśnie taki plakat Misio przygotował o tym, że ważne jest, żeby oszczędzać wodę. Hej starszaki i maluchy, sprawmy, by świat nie był suchy, bo to niesie dużo szkody. Dbajmy o zasoby wody. No i tutaj Misio trzyma y, za rękę dużą kropelkę, kropelkę wody.
No dobrze, ale może zacznijmy od tego, moi drodzy, gdzie wodę na Ziemi, na naszej planecie możemy spotkać i jak ta woda wygląda, bo woda może mieć różny tak zwany stan skupienia, czyli pokazuję Wam dalej. Oczywiście jest po prostu woda jako woda, jako ciecz. Jak odkręcimy w domu czy w przedszkolu kran, to leci z kranu woda. I to jest właśnie ciecz, taki stan skupienia. Ale jeżeli wyjdziecie na spacer i zobaczycie na przykład na spacerze chmurki na niebie, to te chmurki to też jest woda, tylko w innym stanie skupienia. Bo woda może wyparować, tak? I w postaci pary e, tworzą się później e, chmury. No i teraz e, trzeci stan skupienia e, wody. Myślę, że za jakiś czas, może nawet już w niektórych rejonach Polski dzisiaj, bo dzisiaj jest zimno, pojawił się mróz, więc może gdzieś spotkacie wodę w postaci lodu. Na przykład zamarznięta kałuża, albo już później jak będzie bardzo, bardzo zimno, a może nawet jak będzie śnieg, to takie, taki lód też będzie jeszcze łatwiej spotkać. Ale oczywiście, jeżeli otworzycie na przykład lodówkę, to w lodówce, w zamrażarce, przepraszam, w zamrażarce też lód możecie znaleźć. No a sama woda, to już wspomniałam razem z misiem. Samą wodę możemy znaleźć po prostu w kranie. Mamy takie szczęście, żyjemy w takim miejscu, gdzie ta woda jest i mamy ją właśnie. Ale musimy pamiętać o tym, że nie wszędzie jest tak łatwo woda dostępna. Gdzie jeszcze możemy tą wodę spotkać? No jak pada deszcz, prawda? To też jest woda. Zresztą zbieranie deszczu, deszczówki jest bardzo dobrym sposobem na oszczędzanie wody. Możemy spotkać wodę na przykład w rzece, w jeziorze, tak? No oczywiście tak, mamy morza i oceany, ale to jest woda słona, więc nie do końca jest tak łatwa, tak łatwo ją wykorzystać na przykład do, do picia. I mamy jeszcze takie miejsca jak studnie. Może ktoś z Was gdzieś na przykład u babci, u dziadka, może u cioci, a może sami mieszkacie w takim miejscu, gdzie macie studnię. I trzeba tam z bardzo, bardzo głęboka tą wodę pobrać. Także to też jest takie miejsce, gdzie, gdzie wodę można spotkać. No dobrze, ale teraz, misiu, chciałby się z Wami razem zastanowić, no bo skoro mamy tak dbać o tą wodę i oszczędzać ją i dbać o to, żeby była czysta, no to dlaczego? Po co nam jest tak naprawdę ta woda? Do czego potrzebna? Zacznijmy od komiksu, który Misio dla Was przygotował.
Woda wielką siłę ma. Poznaj jej zalety. Raz, dwa. I proszę, pierwszy przypadek, kiedy woda jest bardzo potrzebna, żeby zadbać o nasze na przykład ubrania. Brudne ubranka, pierzemy je w ciepłej wodzie z odrobiną proszku. Wtedy ubranka staną się miękkie, czyste i pachnące. Pusty kubeczek, pij wodę codziennie i małymi łyczkami. Tak? To bardzo ważne, żeby nawadniać swój organizm, żeby pić wody wystarczającą, odpowiednią ilość. Nie soków jakichś, słodzonych napojów, tylko właśnie wodę. Woda Cię nawodni, oczyści brzuszek, ugasi pragnienie i doda Ci sił, gdy dużo ćwiczysz. Kolejna ważna rzecz to roślinki. Ale nie tylko te roślinki, które mamy na przykład dla ozdoby w domu. Chodzi też o takie rośliny, które dają nam pożywienie, czyli różne drzewa owocowe, czy na przykład jakieś warzywa, które gdzieś sobie rosną, zioła, musimy je podlewać. Zwiędły kwiatek, podlej go zimną wodą z konewki. Roślinki potrzebują do życia wody i deszczu. Dzięki temu szybko rosną i pięknie wyglądają. Gdzie jeszcze potrzebujemy wodę? Brudny talerz, woda i gąbka z odrobiną płynu zmyją ślady po obiadku. Czyściutki talerzyk będzie gotowy na przykład na pyszny deser, czyli do dbania o nasze naczynia, z których zjadamy śniadania, obiady czy kolację. Oczywiście woda też jest potrzebna do gotowania, do mycia na przykład warzyw czy owoców, ale też do przygotowania zupy. Pusty brzuszek? Ugotuj pyszną i zdrową zupkę, na przykład z ulubionych warzyw. Ciepła zupa warzywna dobrze wpływa na brzuszek i dostarcza dużo witamin. No i chyba na jedna z ważniejszych rzeczy, gdzie woda nam jest potrzebna, czyli do higieny osobistej. Na przykład w toalecie. Brudna pupa po wizycie w toalecie, wytrzyj ją mięciutkim nawilżanym papierem toaletowym. Pupa stanie się czyściutka, pachnąca i zadbana. No i oczywiście cała reszta różnych sytuacji związanych z higieną osobistą, czyli mycie rąk, czyli mycie zębów, mycie całego ciała, mycie włosów. Tak? Do tego też nam jest woda bardzo potrzebna. Czyli jak widzicie, Misio Wam tutaj opowiedział, narysował piękny komiks, przygotował wszystko. Wiemy, jak ta woda jest ważna. Ale niestety tej wody nie ma na naszej planecie za dużo. W związku z tym to, co jest, musimy o to dbać. Musimy oszczędzać, żeby wystarczyło dla wszystkich, dla każdego. I druga rzecz, musimy dbać o czystość tej wody. No dobra.
Teraz, moi drodzy, na chwilkę komiks tutaj odłożymy, a ja chciałabym Wam pokazać taki no, bardzo prosty eksperyment, który możecie sobie również sami zrobić w przedszkolu albo w domu, bo wodę musimy oszczędzać, dbać o każdą nawet kropelkę. W związku z tym, jeżeli woda jest zanieczyszczona, zabrudzona, to są takie specjalne miejsca, oczyszczalnie, które tą wodę tak przefiltrowują, przelewają przez różne specjalne urządzenia, filtry i różne inne rzeczy, żeby ta woda była czysta, żeby ją można było użyć jeszcze raz. I ja bym teraz Wam chciała pokazać taki bardzo prosty filtr, który możecie zrobić sami. E, tutaj skieruję kamerę. Moi drodzy, tak, tutaj misio siedzi razem ze mną. Um, proszę, misiu, usiądź. Moi drodzy, będzie potrzebny nam taki prosty lejek, kuchenny lejek, być może macie gdzieś w domu, w kuchni albo może w przedszkolu uda się taki znaleźć. E, jakieś szklane e, tutaj e, pudełko, czy słoiczek, czy może być szklanka. No i tutaj mamy tak, listki ręcznika papierowego i mamy też wodę, która jest właśnie brudna, zanieczyszczona. Ta woda akurat tutaj jest troszeczkę ziemi wsypanej, jakichś takich e, drobnych gałązek, jakieś resztki suchej trawy, trochę też chyba kamyczków. Moi drodzy, bierzemy listek ręcznika papierowego i składamy go na przykład tak na pół i jeszcze raz na pół. Bierzemy lejek, o tak, i tutaj do środka wkładamy nasz ręcznik papierowy. Może wystarczy tylko raz złożony, zaraz sprawdzimy. Jest tutaj ręcznik naszykowany. No i teraz musimy przez taki bardzo prosty filtr przelać naszą brudną wodę. To co, próbujemy? Ja tutaj będę wlewała. Zobaczymy, czy ten brud i te wszystkie rzeczy, których nie chcemy w wodzie, czy tutaj zostanie. Troszeczkę przelewam. Czekamy chwilkę. I coś tu się zaczyna dziać. Mam nadzieję, że to widzicie, bo tutaj spływa woda, która jest właśnie przefiltrowana. No może nie jest idealnie czysta. Jeszcze doleję troszeczkę, żeby było więcej widać. Ale większość tych tutaj brudnych różnych elementów zostaje na ręczniku papierowym, czyli na naszym filtrze. Zobaczcie, a tutaj ta woda, która jest, no jak widać nie jest idealnie mm, taka przezroczysta, ale już nie ma tych dużych różnych brudów.
Oczywiście w takich dużych jakichś e, oczyszczalniach tych filtrów jest dużo więcej, one są dużo sprawniejsze, no i nie są to tak naprawdę takie proste ręczniki papierowe, są to specjalne jakieś filtry, które powodują, że dosyć nawet brudna woda, zanieczyszczona, staje się zdatna do użytku naszego, tak? Czyli ona może być użyta, żebyśmy umyli ręce, czy żebyśmy sobie zagotowali wodę i zrobili herbatę. Także, ale to był taki prosty, chciałam Wam pokazać sposób, jak możecie zobaczyć, że tą wodę jednak można oczyszczać. Jeśli chodzi jeszcze o takie oczyszczanie wody z dosyć dużych elementów, jakichś brudów typu ktoś wrzucił torebkę plastikową do wody albo jakieś inne elementy, które w tej wodzie absolutnie nie powinny być, no to najlepszym sposobem jest po prostu wyłowić z tej wody wszystko to, co w tej wodzie nie powinno się znaleźć. Bardzo często tak robią ludzie, dzieci, nawet jak się idzie na spacer, nad rzekę, nad jezioro czy na plażę, to po prostu można mieć ze sobą worek na śmieci i te wszystkie brudy pozbierać i w ten sposób również zadbać o to, e, chociażby o Waszą okolicę, tak? Tam, gdzie macie e, na przykład właśnie, nie wiem, plażę przy jeziorze, czy jakiś, jakiś inny zbiornik wodny. Dobrze, to co? To teraz w takim razie zabierzemy się za pracę plastyczną. Chciałabym, żebyśmy razem dzisiaj zrobili super fajny plakat, który będzie nam wszystkim przypominał o tym, żeby dbać o każdą nawet kropelkę wody. Co my tutaj będziemy potrzebować? Moi drodzy, będzie nam potrzebna kartka. Może być kolorowa, może też być kartka biała. I zaczniemy od tego, że narysujemy sobie na tej kartce. Ja tutaj mam taki blok kolorowych kartek. Wybiorę na przykład kartkę taką jasno-niebieską. Skoro mówimy o wodzie, to o, taką, ale możecie też wziąć białą i po prostu ją potem pięknie pokolorować. Uwaga, już Wam będę wszystko pokazywać. Zaraz będziemy robić nasz plakat. Moi drodzy, mamy kartkę. Zaczniemy od tego, żeby narysować kran. Duży kran. Najlepiej jakbyście mieli czarny flamaster. I zobaczcie, tutaj z boku narysujemy duży kran. Tu jest taka rura. Jedziemy na dół. Jest kran. Do góry. A tutaj będzie możliwość tego kran, ten kran będzie można odkręcać i zakręcać. Teraz Wam pokażę, jak to dalej zrobić. Mamy kran. Oczywiście możecie go sobie pięknie pokolorować, czy to flamastrem, czy kredkami. Mm, na przykład na niebiesko.
Może być. I teraz kilka elementów spróbujemy wyciąć z kolorowych kartek. Po pierwsze, wytniemy sobie tutaj taki właśnie kran, kształt kranu i pokażę Wam, jak to zrobić. U mnie kran będzie miał taki kolor, ale może być biały i możecie go pokolorować. Mam też nożyczki i pierwsza rzecz, wycinam sobie taki dłuższy pasek. O, taki pasek. I ten pasek kartki składam na pół. I następnie wycinam coś takiego. Tutaj będzie tak wąsko, wąsko, a tutaj będzie taki, zaraz Wam pokażę, taka trochę jakby kokardka. Możecie sobie najpierw narysować ten element. O, zobaczcie, w ten sposób, widzicie? Tu jest takie węższe, a tutaj taki trochę trójkącik. I teraz jak rozłożymy tą karteczkę, to mam tutaj kran i będę go mogła tutaj przykleić. Mam już klej, proszę zobaczcie. I przyklejam mój kran. Z tej strony jest kran przyklejony. Następnie z jakiegoś innego kolorowego papieru, ja mam akurat tutaj zielony, wytnę, tutaj będzie taki pojemnik. Pojemnik, zaraz Wam powiem na co. Pojemnik już może mieć kształt, jaki Wam się podoba. Może być taki trochę jak kubek, jak może być jak taka duża, nie wiem, jakaś miseczka. O, zobaczcie, coś takiego wycięłam. I ten pojemnik na wodę, na każdą kropelkę umieszczę tutaj na dole. O. Widzicie, mam kran, tutaj mam pojemnik na wodę. No a tu, tu właśnie będą kropelki. Wszystkie kropelki, które są dla nas bardzo cenne, które chcemy złapać do tego pojemnika, bo trzeba dbać o każdą kropelkę. Kropelki możecie narysować i to jest rysowanie w taki dosyć prosty sposób, bo zobaczcie, kropelkę wystarczy narysować o, o na przykład tak i można narysować kropelkę uśmiechniętą, która nie będzie zmarnowana, tylko wpadnie znowu tutaj do pojemnika i będzie mogła być wykorzystana. Kolejny sposób to jest taki, że z niebieskiej kartki możecie taką kropelkę wyciąć. Zobaczcie.
Taka kropelka. Pamiętajcie, że kropelki nie są idealnie okrągłe, mają różne <laughs> kształty, szczególnie jak właśnie na przykład byście spojrzeli na, jak będzie padał deszcz i na szybę, to te kropelki się układają w różne kształty. Tu możecie taką kropelkę też sobie przykleić, czyli możecie ją narysować, możecie kropelkę przykleić i też dorysować jakiś fajny jej uśmiech. Taka zadowolona kropelka. Moja druga, widzicie? I wszystkie kropelki tutaj trafiają, wpadają do tego pojemnika. E, możecie również, jeżeli macie taką możliwość, żeby sobie wydrukować, są dostępne materiały na stronie akcji Zdrowo i Sportowo. Między innymi są takie gotowe, przygotowane przez Misia, e, przez markę Velvet, kropelki, które po wydrukowaniu możecie sobie wyciąć i wtedy taką kropelkę wyciętą, ja tutaj jedną przygotowałam, o zobaczcie, taką uśmiechniętą, też możecie tutaj narysować, przykleić, jak wpada, zobaczcie, do mojego pojemnika. O, udało mi się tutaj kropelkę. Zobaczcie. Cały plakat, całą pracę możecie jeszcze pięknie pokolorować. Jeżeli znacie literki, to możecie tutaj napisać oszczędzaj wodę, albo po prostu może napisać woda, że tutaj wpada nam woda. O, zobaczcie, wo, woda, tak? I mamy super plakat, który możecie później powiesić w takim miejscu, żeby każdy zwrócił na niego uwagę, żeby każdy sobie przypominał, że ta woda nam jest bardzo potrzebna i że musimy o nią, o nią dbać. Ale mamy z misiem jeszcze jedną rzecz, jedno pytanie, bo tak naprawdę o tą wodę może dbać każdy z Was. O, Ty możesz dbać, tak? O, i Wy tam z tyłu też, i Ty możesz, i Ty też. I Ty, tak, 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 Ty w tym niebieskim sweterku też możesz o wodę dbać. Wy też tam razem przy stoliku siedzicie, się uśmiechacie, Wy też możecie zadbać o wodę i ją oszczędzać. Każdy z Was, każdy z Was w domu, czy w przedszkolu, czy w szkole może oszczędzać i dbać o wodę. W jaki sposób? No zastanówmy się. Moi drodzy, pierwsza rzecz. Myjecie ręce albo myjecie zęby. Jeżeli macie już na przykład pastę na szczoteczce i myjemy, to wodę w kranie można zakręcić. Niepotrzebnie ona wtedy leci. Jak macie mydełko na rączkach i myjecie rączki, to też możecie na chwilę wodę zakręcić. Dużo, dużo oszczędzicie w ten sposób. Dużo kropelek złapiecie, tak jak tutaj na naszym plakacie. Albo na przykład zamiast e, kąpać się w wannie, jeżeli macie taką możliwość, możecie wybrać prysznic. W prysznicu podczas kąpieli zużywamy dużo mniej wody. Naprawdę dużo mniej. Podobnie jest, jak korzystacie z toalety. Zresztą właśnie jutro jest Światowy Dzień Toalet.
No, ja jestem pewna, że Wy wiecie, jak korzystać z toalety i jak zadbać o higienę w toalecie. Jak jesteście w toalecie, to ym, są takie y, często specjalne y, spłuczki w toalecie, gdzie możecie wybrać, nacisnąć odpowiedni guzik, gdzie poleci więcej wody bądź mniej. Więc starajcie się używać zawsze tej spłuczki, gdzie jest mniej wody, żeby mniej wody spłynęło, żeby mniej wody zostało zużyte. Mhm. Jak jeszcze możemy oszczędzać wodę? Hmm? O, właśnie! Możemy, jak pada deszcz, ten deszcz zbierać, czyli zbierać deszczówkę i później tą wodę wykorzystać, na przykład do podlania kwiatków albo naszego trawnika. Mhm. Możemy, co jeszcze możemy zrobić? Misiu, jak myślisz? Miś podpowiada, że możemy być takimi em, troszeczkę mechanikami i pilnować, żeby nigdzie w domu czy w przedszkolu z żadnego kranu niepotrzebnie woda nie kapała. Czasami kran może być uszkodzony i woda może cały czas kapać. Wydaje się, że tego nie jest dużo, ale jakbyście postawili miseczkę pod takim kapiącym kranem, to naprawdę by się zebrało sporo, nawet w jeden dzień. A co dopiero przez kilka dni, a przez kilka tygodni albo miesięcy, to jest mnóstwo wody. Szkoda, prawda, żeby się ta woda zmarnowała. Czyli pilnujemy kranów, dokręcamy, żeby nic nie leciało, a w razie czego naprawiamy, tak? Prosimy tatę, dziadka, mamę, ciocię, kogo, kogoś dorosłego o pomoc i taki kran trzeba dokręcić i, e, i naprawić. Naprawdę jest sporo możliwości, które możecie zrobić. A druga rzecz, raz jest oszczędzanie wody, a druga rzecz jest o to, żeby ta woda była czysta. Nie wrzucajcie do toalet niepotrzebnych rzeczy. Tam się wrzuca tylko papier toaletowy, tak? Wszystko inne e, zanieczyszcza wodę, która sobie tam gdzieś płynie. E, czyli śmieci wyrzucamy do śmieci, nie do toalety. Podobnie jest na plaży, podobnie jest nad rzeką czy nad jeziorem, jak jesteście. Nie wrzucamy żadnych śmieci do wody, bo to później szkodzi naprawdę wszystkim i zwierzętom, które żyją w tej wodzie, albo te zwierzęta, które piją wodę na przykład z rzeki, roślinom, które są też w wodzie albo dookoła, ale też nam, całej naszej planecie. Także jak wspólnie o wodę zadbamy i będziemy ją oszczędzać, to tej wody wystarczy dla, dla nas wszystkich. No i drodzy, twórzcie swoje plakaty i koniecznie później pokażcie mi i misiowi, jakie plakaty narysowaliście, czy wykleiliście, to już wasza decyzja, w jaki sposób to zrobicie, a może ktoś z Was wymyślił zupełnie inny plakat. Ważne, żeby plakat był w takim miejscu, żeby każdy go widział. Może gdzieś na przykład przy wejściu do łazienki powiesicie plakaty, a może przy wejściu do przedszkola, a może w domu, w kuchni, żeby było widać i żeby każdy mógł sobie przypomnieć, żeby wodę oszczędzać. Zapraszam również Waszych rodziców i Waszych nauczycieli ze szkół i z przedszkola na naszą stronę akcji Zdrowo i Sportowo, bo tam w materiałach edukacyjnych macie jeszcze mnóstwo różnych rzeczy, które możecie wykorzystać. Między innymi właśnie te kropelki, które możecie wydrukować, zrobić z nich teatrzyk, bo można je nakleić na patyczek i zrobić przedstawienie o oszczędzaniu wody. Macie również kolorowanki, które Miś dla Was przygotował, na przykład taką kolorowankę. Macie różne zagadki, macie też scenariusze zajęć i podpowiedzi, co możecie jeszcze zrobić, w co się pobawić, żeby się nauczyć o tym, jak wodę oszczędzać i jak o nią dbać. Także zapraszam na stronę. Misio tam przygotował mnóstwo ciekawych rzeczy. Korzystajcie i pamiętajcie, dbajcie o wodę, oszczędzajcie wodę. Bardzo Wam dziękuję za udział w dzisiejszych zajęciach i zapraszam już na następne, ale jeszcze nie zdradzę, na jaki temat będą te zajęcia. Dzięki bardzo. Cześć, cześć!